A więc witam, witam. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Słuchajcie, no miała być zmiana łowiska. Wszystko poszło nie tak. W czwartek dostałem telefon, że jednak wymiana opon będzie w sobotę, nie w piątek. No i dzisiaj, kurczę, nie mam czasu. Godzina może piętnaście minut będę na łowisku. Poczekajcie, muszę przełożyć tutaj wędkę. Godzina piętnaście może będę na łowisku. Yy, I muszę lecieć szybko, zmienić opony. Yy, łowisko te moje ulubione, a więc idziemy dalej szukać tej troci, tej mojej osiemdziesiątki. No ale cóż, no teraz jest okres tarłowy, a więc ciężko będzie cokolwiek wydłubać, jak mówiłem wcześniej. No i brak tych dużych troci, jednak, jednak ich jest brak. Co miałem powiedzieć? Miałem dzisiaj łowić sobie na spokojnie, na luzie. Godzina też nie jest taka dobra, bo już przypływ był. Teraz idzie cały czas woda w dół, a więc nie wiem, jak to będzie. Słuchajcie, jeżeli się nic nie wydarzy, to coś dokręcimy jeszcze jutro, bo przyjadę. A chyba że w ciągu godziny będzie co pokazać, a więc zrobimy materiał z dziś i z jutra. Jutro może ewentualnie byśmy polecieli na jakieś szczupaczki. A więc serdecznie zapraszam do oglądania. Hej! Słuchajcie, nic się nie wydarzyło, ale patrzcie, jaki spokój. Normalnie flauta. Nic się nie dzieje. Zero podmuchu wiatru. No, nie za dobrze to wygląda. No, no nic, ale ja się nie poddaję.
Będę walczył. A i chciałbym bym się pochwalić, że mam nową czapkę. No, mam nową czapeczkę, ładna. Kolorystyczna. O, super. Dobra. Biorę się, no mówię, czas mi ucieka, obrzucę po dwa, trzy razy w każde miejsce i trzeba spadać, bo, bo muszę naprawdę wymienić te opony, bo już się zbliża zima. No i tu zaraz będzie trzeba jechać do Polski za miesiąc czasu. No, dobra, działamy. Słyszycie ten głos? No, koniec wolności na rybach. Muszę już uciekać. A więc widzimy się jutro. Dzisiaj były dwa brania, dwa wyjścia nawet. No trudno, nie udało się. A więc do jutra. Witam Was. Wczoraj musiałem szybko kończyć naszą relację na rybkach. Tak jak wiecie, musiałem wymienić opony, no ale dzisiaj już możemy śmiało zacząć od samego rana. No i będziemy próbowali na nowym łowisku wydłubać troć. Dzisiaj obieram ten brzeg. Będę się poruszał aż tam do końca. No i mam nadzieję, że jakaś trotka wejdzie. A więc nie przedłużajmy. Jeżeli coś będzie, będziemy nagrywali, pokażemy. Jeżeli nie, no to trudno, no. Niestety, kolejne będzie wyjście bez ryby. No ale no cóż zrobić. No takie jest wędkarstwo, a więc zapraszam ponownie na film. Będę musiał zmienić przynętę. Rzucam, rzucam i tutaj się nic nie dzieje. Spróbuję założyć mniejszą i lżejszą. I ją po prostu będę prowadził wolniej. Może w ten sposób skuszę troć do brania. No miejsce fajne, no nie wiem, czy dobry wybór, te kamienie tutaj. Dno kamieniste, nie muliste.
Zobaczymy, co tutaj się kryje. Pierwszy raz na tej miejscówie, a więc ciężko mi powiedzieć, jak tutaj z tymi rybkami jest. A więc przesuwam się dalej. O, zawsze się zaczepi mi tu plecionka. Dobra, lecimy dalej. O, mówiłem. Siedzi. Ale co to jest? Ojejku, niewielka. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka wielkość. Widzicie? To jest narybek. No, ale uderzyła gdzieś tutaj. Się po prostu kryła w tych kamykach. No ładna rybka. Trzeba ją teraz ładnie wypuścić. Położymy tutaj wędeczkę. I zaraz ją wypuścimy. Opa. Poszła. No i udało się chociaż taką małą złowić. No. A więc tutaj gdzieś one się kryją, ale to naprawdę ryba dwadzieścia parę centymetrów. No szkoda. No ale może się coś tutaj uruchomi, może jeszcze jakaś tam większa wejdzie. Już podnosiłem przynętę przy samych kamieniach i uderzyła. Wejdę bardziej tutaj, żeby nie zaczepił gdzieś. No dobra. Tutaj trochę porzucam, obrzucam tą wysepkę. Tutaj tą wysepkę się obrzuca. Może tu jakieś efekty będą. Może gdzieś przy wysepce one tutaj hasają. No zobaczymy. Na razie próbujemy.
Słuchajcie, dzień się jeszcze nie skończył. Ryby są aktywne, tak mi się wydaje. A więc pomyślałem, że polecimy jeszcze na tą miejscóweczkę z wczoraj. No i co? Obłowimy miejsca i będziemy kończyć na dzisiaj. Słuchajcie, zgodnie z zapowiedzią jestem na starej miejscóweczce. Odpalam piąty bieg. Wskakuję do wody i zabieramy się do roboty. Jest fala, może będą trocie. Słuchajcie, piętnasta godzina, a ja normalnie bez kontaktu od rana jestem. Tragedia. No, dwa spławy widziałem, ale to, to wszystko. Nie wiem. Jeszcze gdzieś z pół godzinki i będzie ciemno. A tutaj ani widu, ani słychu. Co tu robić? Jak myślicie? Rzucać, wycofać się już do wyjścia? Czy zostać na tej głębszej wodzie? Nie wiem. Woda już powoli tak jakby wchodzi. Jest zauważalny ten przypływ. No ale nic się nie dzieje. Hm. Nic. Będę jeszcze rzucał troszkę i zobaczymy, co będzie. Dobra, biorę się do rzucania. Ojejku, zobaczcie, gdzie jest słońce. O tam, o, o tam, o tam, o tam, o tam. Gdzie ono jest? O, tu. Tu gdzieś. No, słabo. I ciemność. Słuchajcie. Ale bez uderzenia, powiem wam. Bez uderzenia, tylko po prostu złapała za przynętę. A więc nie są w ogóle agresywne. Zobaczcie. Ładna, ładnie ubarwiona rybka. Pie- Ajajaj, spokojnie. Spokojnie. Zobaczcie.
Słuchajcie, w końcu się trafiła. Jest taka trzydziestka piątka. Ładnie ubarwiona rybka, ale bez konkretnego uderzenia, tylko cmoknęła w przynętę i siedzi.